I jo, siemanko, z tej strony Michał Foxy Games i ze mną dzisiaj jest Mikołaj.
Ja mam.
No i dzisiaj gramy w Livetopia. Jestem Jackiem Sparrowem, na pewno ktoś oglądał Piraci z Karaibów. Co?
Jestem gipsem.
Tak, a Mikołaj jest panem Gib- Gipsem. No i teraz wtypamy się pod dom numer... Ja, ja mam, ale ja mam numer czterdzieści jeden, a, a ty masz y, numer czterdzieści dwa.
czterdzieści.
I to będzie nasza czarna perła. Tak. <laughs>
Obok siebie.
Czarna perła. Dobra, można tutaj napisać. O Boże, nie, jest to, stój. O Boże. Miałeś wziąć numer czterdzieści dwa, nie czterdzieści trzy.
Miało obok siebie.
Dobra, możesz tak mieć. Ja sprawdzę, czy nie... Dobra, wszystko jest dobrze.
Lina, dobra. Wszystko jest, to jeszcze sobie wezmę.
Dobra, czekaj, muszę napisać cza, trzy, A, R, N, A, trzy, A, R, N, A.
Armia. No to tyle.
No weź cicho. P, R, L, A.
Perła to perła.
No. No. Czarna. P, R, L, A. Potwierdź. I tutaj jest napisane cza-, A, gdzie ty poleciałeś? I tutaj jest napisane czarna perła. Dopiero nagrywamy minutę, dopiero nagrywamy dwie minuty. No to może coś ciekawego powiemy.
A!
O, jak widzicie, tutaj są. E, ja może sobie polatam czymś śmiesznym. Pa.
Ja sobie, wiecie co?
Woohoo! No.
Wbijcie Michałowi tysiąc subów.
No tak, ja bym wolał milion. A no właśnie, jak ktoś chce mnie, mnie mieć w znajomych, a na pewno ktoś chce, to niech tylko napisze w komentarzu. Ja chcę mieć cię w znajomych, a ja wam pokażę mój nick. A to, a tu jest, proszę, mój nick w Roblox. Michal, podłoga siedem dziewięć osiem pięć cztery. Tak, ostatnio miałem, miałem Foxy, ale zmieniłem. Nie na filmiku, ale zmieniłem może. Na zdrowie.
Nie.
A pamiętacie ten odcinek, jak nagrywałem Spidermana z Brunem? Tak, to też jest mój kolega. No i Mikołaj to też jest mój kolega.
A on jest na rozmowie? W ogóle?
Nie, Bruna nie ma na rozmowie.
Rozłączył się.
Tak, chyba się zdenerwował. Dobra. Woohoo! A dobra.
No to na mnie dobrze.
No dobra, to płyniemy gdzieś? O Boże, jak, jaka ulewa.
No, chłopie, brzydka pogoda dzisiaj.
No. Dobra.
Jak ja byłem na basenie sobie, chłopie,
To.
jakby głowa bolała, to tam nawet się choinka prawie przewaliła.
Ta. Aha, dobra, wskakuj, bo płyniemy.
Tak. <laughs> Ja sobie tu usiądę, powiadam.
Masz, aj. Musisz, musisz, ej, musisz, ej, ej, musisz zawinąć żagle.
Kurde, ej, wiesz co, chłopie, a żadne.
No bo ja nic nie widzę. Hello. No. Dzięki.
No to imprezujemy, a to bijemy.
Albo w sumie jednak ten. Jesteśmy jednak w tym. W porcie. Bo jednak nie popłyniemy tym, tym statkiem, tylko takim innym. A tak w ogóle to tak naprawdę to polecimy. Ale nie, bo to jest jednoosobowy.
Nie ma w ogóle dwóch osób. O, jest.
Jest!
<laughs> Jak z tyłu nie.
Mm, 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 mm.
Ja się z tyłu wylegiwuję to.
Widzę, dobra, lecimy samolotem do, do latającego, do latającego Holendra. To...
I my teraz też, my jesteśmy teraz latającą fajną.
Nie, lecimy do latającego Holendra, ja mówię serio.
Nie. Dobra. Ej, czy u was też tak pada śnieg z deszczem?
No na pewno tak. Śnieg z deszczem? A ja myślałam, że sam deszcz.
No.
Czy to przypadkiem nie jest tutaj? A to... Dobra, jest latający Holender. Znaleźliśmy latającego Holendra.
Lando, ląduj!
Dobra, to już lądujemy. Ło, ło, ło. Ej, nie wyskakujemy, bo jeszcze się zabijesz.
Eee, bije się tak szybko. Goodbye. Jak chcę, żeby mnie ktoś wystrzelił, to mnie nikt nie wystrzeli.
Skąd mam cię wystrzelić?
No z takiej beczki.
Beczki. Beczki na parówki.
Pajac. Pajac.
A ty wiesz, że my nagrywamy?
No wiem.
Czy zapomniałeś?
Nie. Widzę latającego Sandrendera.
Ja też już go widziałem. Nawet widzowie już go na pewno widzieli. Okej, wylądowałem.
Bicie!
Ale tam nikogo nie ma, bo już zabiliśmy przecież tego. Zapomniałeś? Tam nikogo nie ma, zapomniałeś? Tam nikogo przecież nie ma. Dobra, to co? Wracamy, tak?
Budowałeś.
Ym, na górze tam. Tam, gdzie jest ta beczka, w której tak jakby jest podróba Jacka. Tam koło tej beczki. Dobra, czekam w samolocie.
Czekaj. Obok ciebie.
Okej, już lecimy do domu. A raczej na czarną perłę. O, tam jest. A to nawet daleko nie jest. Mam rację?
No.
Hmm. Hmm. Ja jeszcze muszę wylądować.
Wody wylądowałem. Na szczęście, że bliski.
A mo... A, dobra.
Co?
Ja muszę wylądować, wiesz?
Dobra. Yy, a podoba wam się odcinek Batmana i Jokera? Bo mi się bardzo podobał.
O. No fajny ten odcinek, prawda widzowie? Ja nawet, nawet jeden widz mi napisał na, pod tym odcinkiem komentarz, że fajny odcinek. Pod tym odcinkiem...
No to dziękujemy.
Pod tym od... Ja, ja już odpisałem mu, a to było kilka dni temu. Ja już mu odpisałem dzięki. Jeśli nas ogląda. O! Wylądowałem koło mojego statku. Możesz zobaczyć. Gdzie?
Tak. O, no, wylądowałem.
A teraz, teraz muszę wysiąść. O. Te, przynajmniej mamy...
Wiecie co?
No.
Yy, jak ktoś zna Vito i słuchał A M G, to pozdrawiam, bo mi się podoba.
A ja nie słuchałem.
Powiedzieć.
Ile już nagrywamy? dziewięć minut.
Już dziesięć.
Prawie dziesięć. No i fajnie. No to może jeszcze pójdziemy na chwilę. Może jeszcze się... Ej, zniknął mój samolot. No dobra, przelecimy się jeszcze.
No.
Czy ty chcesz... A nie. Czy ty... Dobra, wsiadaj. No to się jeszcze przelecimy. No wsiadaj. O. Dobra.
Kurde.
No to lecimy.
Ile ja będę miał potem z Brunem w środę zabawa.
Uee, uee.
W środę do mnie Bruno przyjeżdża od piętnastej, od czternastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści.
O Boże, to, to, to aż pięć godzin.
No. Lub od piętnastej, nie wiem. Chyba, już nie wiem, umówię się z nim jeszcze. Ale nie licząc dzisiaj, to nam został dzień. Nie no. Dwa dni do spotkania. Nie, jeden. Bo nie licząc dzisiaj.
Bo ten... Nie mogę stąd wylecieć. I wyjść.
Yy, idę się napić piwa w barze.
A dobra, to idź. Szybko uciekamy stąd. Szybko, szybko uciekamy. O nie, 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 szybko musimy stąd. Szybko, odle, szybko odlatujemy stąd.
Ty, ty robisz?
Odlatujemy stąd. Szybko, widzowie. Szybko! <laughs> Nie zabieramy go. Szybko odle- odlecieliśmy, żeby nie wiedział, że odlecieliśmy.
Dobra, pijemy piwko, chłopaki.
Okej. A wiesz, że ja już po ciebie nie wrócę?
To ja przypłynę.
Cie... Dobra, to wrócę po ciebie.
Dobra, rzucamy się piwami.
<laughs> Mogę już po ciebie lecieć? Jak będziesz wychodził, to powiedz, to ja już będę po ciebie leciał.
Mięso sobie zjem.
Już wychodzisz?
Nie? Nie, co teraz?
Teraz?
Wyszłam już.
Czekaj.
Zobacz, co się robi na dworzu.
No. Ej, zaraz to drzewo urwie. Ale nie, bo ja nagrywam.
Wiesz co? Już się nawet kozioł pali.
Tak?
No, i to chyba już dwa nawet.
O.
Tak, dwa.
Dobra, już przyleciałem po ciebie, Miki. Dobra, ile już nagrywamy? dwanaście minut!
A ty wylądowałeś!
No ja nie wylo... Tutaj, za tobą. Jestem w barze.
Boże.
No tutaj. Chodź.
Gdzie jest mój Batmobil?
Nie Batmobil, tylko mój samolot.
Z tyłu. Dobra, ej.
Dobra, lecimy. Ale wiesz co?
No.
Ale może jak wrócimy, to już będzie koniec tego odcineczka. Jak myślisz?
Nie no, możemy jeszcze z cztery minuty nagrać.
Nie, no dawaj już koniec.
Dobra, koniec.
Dobra, ale jak wysiądziemy?
Dobra.
I przed moją czarną perłą. I może zrobimy dzień. Zaraz się zrobi. Rano.
Wejdę wcisnę gdzieś.
Dobra. No to jeśli odcineczek wam się podobał, to zostawiajcie łapeczki, subiki i z dzwoneczkiem. No to pa pa!
Tak, pa, pa!